Cześć! Zapraszamy Cię na nasz intensywny, wakacyjny, grupowy kurs z języka duńskiego, norweskiego i szwedzkiego w Mesterze. Pierwsza tura odbędzie się w lipcu, a druga w sierpniu. Każda z tur będzie obejmowała 18 godzin zajęć. Możesz się zapisać tylko na jedną z tur albo od razu na obie, a przed tym czeka Cię lekcja próbna, żebyś mógł albo mogła zobaczyć, czy Ci się podoba. Zajęcia będą odbywały się stacjonarnie w Poznaniu oraz online. Dlaczego warto? Ponieważ w zaledwie miesiąc przeskoczysz o pół poziomu wyżej. Grupy będą liczyć tylko 5 osób. Każde zajęcia będą nagrywane, żebyś w razie nieobecności mógł oraz mogła powtórzyć sobie materiał. Przed rozpoczęciem kursu otrzymasz od nas sylabus z planem nauki na cały miesiąc. A po zakończeniu kursu otrzymasz od nas dyplom ukończenia kursu wakacyjnego. Zajęcia będą odbywały się 2 razy w tygodniu po 2 godziny i 15 minut, w poniedziałki i środy lub we wtorki i czwartki w godzinach popołudniowych. Stawka za zajęcia to 40 zł za 60 minut, a całkowity koszt kursu to 720 zł za miesiąc, czyli za 18 godzin zajęć. A jeżeli w lipcu zdecydujesz się na kontynuację nauki w sierpniu, to czeka na Ciebie 5% zniżki. Jak się zapisać? Przez formularz na naszej stronie. To co? Widzimy się na kursie?